Dojeżdżamy właśnie na kanał Żerański. Jest siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i organizowane przez Okręg Mazowiecki P Z W towarzyskie zawody spławikowe dla dzieci i młodzieży ze szkółek okręgu. Liczba startujących to prawie sto osób w trzech kategoriach wiekowych U szesnaście, U czternaście i U dwanaście. Z naszego koła numer trzynaście Legionowo wystartowało trzech zawodników w kategorii do lat dwunastu. Wiktor na stanowisku numer dwadzieścia osiem, Zosia na stanowisku numer trzydzieści oraz Krzysztof stanowisko numer siedem. I właśnie dostaliśmy sygnał do nęcenia na dziesięć minut przed rozpoczęciem zawodów, które zaplanowane zostały na godzinę dziesiątą.
Musisz za siebie, bo to jest lekki bardzo.
No i Wiktor z naszego koła w kategorii do lat dwunastu.
Dobra. Y, no, dasz radę tak? Dasz. Dobra. I rzucasz sobie.
Kolejny zawodnik z naszego koła, Zosia, również w kategorii do lat dwunastu. Zosiu, stanowisko numer trzydzieści, sektor B. Kategoria do lat dwunastu. Powiedz, jaki plan na dzisiaj, co będziesz łowić? Płotki. No i super. W dużej ilości.
Postaramy się.
Dobra, dzięki serdeczne, powodzonka.
Nie dziękujemy.
No i Krzysztof w akcji. No i Zosia w akcji. Wiktor też skupiony. No i czekamy na wyniki.
Zawody trwają. Walka na całego. Zosia na razie siedem krąpików. Wiktor dwa stanowiska bliżej walczy. No i zobaczymy, czym w dniu dzisiejszym Kobiałka będzie potrafiła obdarzyć tych młodych adeptów wędkarstwa. Zakończyły się zawody. No i odbywa się aktualnie oficjalne ważenie. Powiedzcie, jak wyniki. Zosiu, Julek, jak poszło, jak to wyglądało w przeciągu całej tury?
No, łowczyni spisała się świetnie. Walczyła od początku do końca. Myślę, że jak wróci do domu, to padnie. A ile ryb złowiłaś dokładnie, Zula?
Trzydzieści jeden.
trzydzieści jeden sztuk.
W przewadze krąpiki.
W przewadze krąpiki. Także jest zadowolona. Zobaczymy, jaki to da wynik, a myślę, że na pewno będzie bardzo e, solidnie.
Dobra, dzięki i zaraz przekonamy się niedługo ogłoszenie wyników.
Dzięki.
Emilka, opiektur, opie, opiektur, opiekun, opiekun, Emilka, opiekun Wiktora na stanowisku dwadzieścia osiem. E, powiedz, jak poszło, jak to wyglądało, jak wrażenia?
Czy złapaliśmy osiemdziesiąt pięć gram rybek?
Czy dziewięćdziesiąt pięć?
dziewięćdziesiąt pięć. Masz rację. Eee, niestety sama drobnica, dosłownie takie jak palec, e, nam płoteczki brały. E, no Wiktor się zdecydował, żeby wędkować bardzo blisko tutaj trzcin. E, dalej niestety nie potrafiliśmy tam znaleźć ryby większej, ona gdzieś nas omijała i tylko rzeźbiliśmy w tych maluteńkich rybkach. Złapał łącznie chyba z dziesięć rybek, więc warunki trudne, wietrzne, więc nie najgorzej.
Wielkie brawa za walkę i niedługo ogłoszenie wyników, także trzymamy kciuki.
Do zobaczenia.
Dzięki. Kontynuacja ważenia w sektorach. Zebranie sprzętu. Za chwilę ciepły posiłek i zakończenie zawodów. Krzychu, Wiktor, powiedzcie, jak tam przebieg tury?
E, no dobrze, generalnie dosyć dużo. No same wzdręgi. Czy ukleje, przepraszam, przepraszam, wzdręgi. Wzdręgi to by było lepiej, ale ukleje. E, żadnych płoci, nic więcej. Wiktor, teraz ty.
Nie mieliśmy szans trochę, bo osoba koło tutaj miała tyczkę i zarzucała na dziesięć metrów. No ja miałem bata, który ma pięć metrów. No i ciężko dosyć. Takie ukleje były malutkie na...
No ale punktowaliście, super. Wielkie gratulacje i naprawdę za walkę rewelacja. Dzięki.
Nie można się poddawać.
Tak jest, nigdy. Dzięki wielkie.
Na środku musi... Skupmy się trochę bardziej. Koledzy sędziowie, zapraszamy
I kategoria U dwanaście
Opiekunowie tej grupy do podpisu.
i nasza Zosia
Siedlecki Igor. Mulka Martyna. Mateusz
za udział. Wszyscy dostają nagrody.
Leszczyński Aleksander brał, brał. Fazanowicz Oliwia. Sędziów otrzymują specjalną nagrodę Fair Play.
I trwa zakończenie zawodów.
Duże brawa.
Najlepiej wypadła Zosia z naszej ekipy, miejsce siódme w swojej kategorii wiekowej do lat dwunastu.
Za środkowe. O! Chłopak strzelił, dziękujemy ślicznie.
Wielkie brawa. A jesteśmy po zawodach.
Miejsce Mulka Szymon, koło pięćdziesiąt osiem, Warszawa Targówek.
Wielkie brawa dla naszej młodzieży. I do zobaczenia nad wodą. Dzięki.